Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, a to jest kolejny odcinek G-Force. I jesteśmy, nie pamiętam gdzie, możemy sprawdzić na mapie, sekcja ochrony centrum satelitarnego. Brzmi ciekawie. W każdym razie, czy ja już kupiłam mapę? Ja w ogóle niewiele pamiętam. Mam nadzieję, że szybko sobie przypomnę. Nie, nie kupiliśmy map. W takim razie kupujemy mapy. Na nic więcej tak naprawdę mnie nie stać. Wesoło. Co ja mam tutaj wybrane? To jest NanoHacker, tak? NanoHacker. Wspaniale. Dobra, idziemy w takim razie tutaj. Możemy przełączyć jednego gofrownica, jedną gofrownicę, żeby walczyła za nas. Pomóżmy jej trochę, bo nie uważam, żeby była szczególnie skuteczna. No dobra. Ja już wspominałam, nanohakerów używać nie lubię, bo w sumie nie znajduję dla nich dobrego zastosowania tak naprawdę. Te zhakowane wersje, one nie są jakoś szczególnie silne, ani nic takiego, więc w sumie to tak naprawdę niewiele daje.
Ej, słyszycie mnie?
Kto tam jest?
Należę do jednostki specjalnej <clears throat> Załoga G. Potrzebuję pomocy. Jak szybko wyłączyć to centrum kontroli?
Załoga G? Brzmi dziwnie znajomo.
Zegar tyka.
Oto co musisz zrobić. Wyłącz główną antenę satelitarną, za pomocą której sieć Cyberlink kontroluje urządzenia na całym świecie. Potem będziemy mogli wyłączyć całe skrzydło budynku. To położy kres temu obłędowi.
Wyślemy ci kartę, którą otworzysz drzwi. Powodzenia.
Czy to dobry pomysł, Elaine? Ktoś może przechwycić kartę.
Przechwycony? Niemożliwe. Przestań marudzić. Przygotuj się, agencie załogi G.
Więc na pewno ktoś przechwyci tę kartę, co? No nie, patrzcie, mamy ją my. A wiecie w ogóle, że wy wasze życie zawierzacie, nie? Kawi domowej, nie? Tak? Wiecie? Nie. No cóż. Wow, to ja najpierw się zajmę wiatraczkami. Wiatraczki. Niu, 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 już, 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 spokojnie leżeć. Gdzie jest ta karta? Tu jest karta. <laughs> Byłam za daleko, żeby to zrobić.
W ogóle czemu ja tak mało chipów znowu mam? No co ja je ostatnio wydałam? Ło, pa, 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 pa. No odkurzacz. To był odkurzacz? <gasps> Czemu ja umarłam? Dlaczego ja miałam tak mało życia, że umarłam? Ła, to te lasery! Ale ej, insta śmierć w ogóle, to się nie spodziewałam. To do tej pory żeśmy się chyba nie spotkali z czymś takim, żeby była po prostu natychmiastowa śmierć po tym, jak ja wlazłam w to. Trochę tak słabo, nie? Ja bym nawet powiedziała, że mocno słabo. Właściwie mi się wydaje, że właśnie się do tej pory jakoś szczególnie nie spotkaliśmy z takim czymś, więc dziwne. Zapomniałam sprawdzać, czy gdzieś nie ma tych. Wybaczcie za dziwne odgłosy.
Mam pełne ręce roboty.
Czy nie ma srebrnych dysków? Tu gdzieś jest. To ciekawe. Czy ja już go, ała, ominęłam? Czy on gdzieś tu jest? Gdzieś tu jest. Dobra. Teraz tak. Bo on ma jakieś takie samo naprowadzające się cosie. Musimy się pozbyć tych... O, tego. Właściwie to... Bałam się, że nie wiedziałam, który... To jest dziura? Nie, to jest szkło, dobra, bo już myślałam, że po prostu wpadnę tam jak tu stanę. Proszę mnie nie atakować. Czy ktoś jeszcze chce mnie zaatakować? Raczej nie. O! To znaczy, że coś jeszcze we mnie strzela. Tylko że ja absolutnie nie widzę co. Dobra, ten padł. I ten też padnie. Dobra. Ała, ała. Dobra, tam jest mikser. No to go widzę. I tu są słuchawki, ale najpierw miksera. Najlepiej by było się pozbyć. Wiecie co, obawiam się trochę, że ja tu łatwo mogę spaść w dół i to na pewno nie skończy się dobrze, dlatego muszę być ostrożna. Moja ulubiona taktyka z wycofywaniem się, kiedy coś mnie atakuje, no trzeba robić to ostrożnie. Ciągle mam wrażenie, że te szkła to są, wiecie, dziury w podłodze i tak... To co mi jeszcze? Jeszcze nie padłeś! Halo! Już? Dobrze, wspaniale. Całą amunicję znowu już zużyłam praktycznie. Dobra, pierwsze co, ja poproszę pana Mucha tu. Bo gdzieś tu powinna być płytka, ale są te! Czyli muszę tam dotrzeć Darwinem niestety. Jakoś. I płytka jest też gdzieś tutaj, co jest ciekawe. Jestem ciekawa, czy gdzieś tu u góry? Tak nie wygląda. A może gdzieś na dole właśnie. Też nie wygląda, kurczę.
Żeby tu gdzieś była. Gdzie może być tamta płytka, która jest w tym miejscu ewidentnie? Pokażcie mi jeszcze raz. No tutaj jest niby płytka, no niby gdzie? To jest jakaś dziura? A to ciekawe. Znaczy nie ma tu płytki. Ale była tu jakaś taka dziurka do wejścia. Ciekawe, czy jest więcej takich dziurek? Nie ma. No to by się wydawało, że ta płytka tam będzie, nie? Ale kurczę, nie było. To gdzie ona może być? Tu gdzieś tam jest... O, tam wyżej jest jeszcze taka płytka do wejścia. Aha, ale ja pewnie muchem tam wejść nie mogę, bo much tego nie jest w stanie otworzyć. Much! Proszę cię. Tak. Dobrze myślałam, czyli znowu muszę tam jakoś się dostać Darwinem. Dobra, co ja mówiłam? Dwie rzeczy muszę zrobić. Dobra, zanim uruchomimy to, tak myślę, że zanim to uruchomimy, spróbujemy się jakoś... To nie było tym? Nie tym. To była potrzebna... Saberalizer jest potrzebny. I wtedy chwytak magnetyczny. No dobra. Tu gdzieś jesteśmy. I o, myślę, że mogę sobie tu wylądować na chwilkę, bo to powinno mi dać dolecieć do tej... Kurczę, jednak jest za daleko, jednak to trzeba jakoś inaczej wykombinować. O... Gdzie ty jesteś teraz tam? Czy ty przelatujesz gdzieś blisko tego, czy ja muszę cię zamienić na lampę? Myślę, że... Okej. Ja muszę się chyba podpiąć pod tą lampę, tak myślę, bo zobaczcie, to dość daleko odlatuje, ale mogę się do tego drugiego dysku tym dostać. Kurczę, nie złapałam się jej. Jak się jej łapało? Trzeba się było na nią po prostu wskoczyć, ale ona tu była 2 sekundy, to tak trochę nie tak łatwo. Halo? Czy ty mogłabyś nie tak szybko? Bo ja nawet nie zdążyłam. No, dlaczego ja się nie mogę tego złapać? Przecież to jakoś tak działało, że mogłam się tego złapać, prawda? No dobra, najpierw polećmy sobie tutaj. Nie wiem, może stąd będzie łatwiej się do tych lamp dostać niż stamtąd.
Co tu jest? Ciemność. Tu przede wszystkim jest ciemność. W drugą stronę też jest ciemność. Tu był noktowizor, nie? Tylko że tak trochę nic nie daje. Tak trochę. To nie ma co go włączyć. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Świnko, a raczej kawio. Dobra. No to zobaczmy, czy uda mi się stąd dostać na tę lampę. Nie wiem, czemu ja to nazywam lampą. Ja mi się wydaje, że to nie są lampy, ale już nie pamiętam, co to było. No i halo. Jak ja się mogę tego złapać? No, jak to działało? Kurczę, no przecież... Halo. Się wydawało, że na to się trzeba tylko uwiesić, nie? Czy ja się uratuję? Ja chcę się uratować! To było desperackie. <laughs> Było bardzo desperackie, bo ja naprawdę muszę skorzystać z tych lamp, tylko że ja, kurczę, nie umiem się ich złapać. Tym się nie łapiesz, prawda? Jakby... No. Hech. Ja nie wiem. To jest bardzo wkurzające. Jak się złapać tych ich końcówek? No halo! Powinna móc się ich złapać. Halo! Dlaczego nie mogę? Po to one tu są, żebym się mogła ich złapać, prawda? Chyba że nie. Czy ja tu dolecę? No tak na styk doleciałam. Ale myślicie, że naprawdę... O, to rzeczywiście była tu płytka. Naprawdę myślicie, że ja nie mogłam się tych lamp złapać? Może nie mogłam, może one były naprawdę tylko wyłącznie po to, żeby przylecieć te miksery i tyle. Ale trochę tak słabo, bo przecież korzystaliśmy z tych lamp wcześniej, mogliśmy się spokojnie ich uwiesić, więc jak trochę nie rozumiem. Ale no okej. Ważne, że się udało. Dobra, co teraz? O, to się podnosi. Fajnie. Czy coś mnie teraz będzie atakować? Zapewne. Co tam stoi? Tam stoi sobie ten od bariery. Możemy iść w prawo albo w lewo i w sumie to nie wiem, czy jest jakiś konkretny... Czy ja tu mogłam się teraz dostać? Ach, wcale ja tak kombinowałam, nie? A tu się można było dostać bez tego. To jest w ogóle bardzo smutne, ja bym powiedziała. <laughs> Naprawdę bardzo smutne. Gdzie ja teraz idę? Ło, myszki mnie atakują. A myszki już nie robią na mnie żadnego wrażenia. Czy już kiedyś mówiłam, że takie nowoczesne myszki, że na USB, znaczy w sumie to nie aż takie nowoczesne, nie? Kiedy zaczęły być popularne myszki na USB? Już dawno. Ale jeszcze pamiętam myszki nie na USB. To taki inny kabel, ale nie znam się na kablach, więc w sumie nie wiem, jak dokładnie to był kabel, jak one się nazywają. Taki okrągły. Okrągły? To był chyba okrągły kabel. W każdym razie nie USB. Jeszcze pamiętam myszki z kulką. <laughs> I że trzeba było czyścić rolki i kulkę. Ogólnie to za moich czasów myszki z kulką, w sumie nie, chciałam powiedzieć, że już nie były takie popularne, ale to w sumie jeszcze były. Nie tylko w mojej szkole mieliśmy myszki z kulką, ale też w domu miałam myszkę z kulką. Więc tak. Potem przyszły takie, co się tak na czerwono świeciły. A teraz się już w ogóle nie świecą.
Juarez, dotarłem do centrum komunikacyjnego.
O, o. Dzień dobry.
Muszę dostać się na górę do anten satelitarnych. Która droga jest najszybsza?
Ja jedynka, proszę.
W tym pomieszczeniu musi być aktywowana kartą winda.
Nie, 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 nie. What? Bo ja muszę mu ten laserek tam
Uruchom ją i wjedź na górę.
Dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobił?
rozwalić. I wtedy on swoją tarczę będzie częściej. Dobra, i teraz go trzeba szybko zaspamować, zanim się ocuci. To chyba żadna do tej pory seria tak bardzo nie wywoływała u mnie <laughs> jakieś opowieści dziwnych treści na temat mojego dzieciństwa albo młodszych czasów młodości, <laughs> młodsze czasy młodości. Trzeba przyznać, że naprawdę jakoś tak idealnie tej grze się udaje to. W sumie to też ta bajka też już jakiś czas temu była. Chociaż nie wydaje mi się, że mogłabym ją nazwać swoją młodością, bo w sumie to... Sprawdzałam już kiedyś ostatnio, kiedy była, prawda? Oczywiście, że już nie pamiętam. Więc spoko. No ale można spokojnie przyjąć, że aż taka to moja młodość nie była. Bo to był 2000 któryś na pewno tam, a... I to wcale nie taki jakiś wczesny 2000 któryś, więc...
Au, no, a gdzie jeszcze jest? Tam jest jeszcze jeden. Już wszystkie przecież zniszczyłam te barierowce, ale się okazało, że nie. No dobra, czy to już wszystko? Tak, myślę, że tak. Patrzyłam, nie? Tutaj dysków nie ma. No dobra. Skoro tu dysków nie ma, to nie mam co szukać. Tu są bomby. Czy my potrzebujemy bomby? No zapewne skoro nam je dali, no to będziemy ich potrzebować. Więc ja sobie zaraz taką bombunię tutaj gdzieś w łapkę złapię na przyszłość. Może mi będzie potrzebna tam, bo tu jest jakoś tak podejrzanie. Wow, wow, wow! Chyba spadniemy, właśnie chciałam powiedzieć, chyba spadniemy w dół. Spadamy w dół, jej!
Juarez, Janszu skutecznie uniemożliwia mi dostanie się do anten satelitarnych. Jestem w jej zonie. Macie jakieś pomysły?
Katie, odnoszę wrażenie, że w tej sytuacji powinieneś użyć na hakera. Ciekawe, co się stanie.
Świetny plan, Blaster. Zaraz to zrobię.
Ale po co mam temu go użyć nanohakera? To coś da? Tak! Niszczy bariery. Fajnie. Ciekawe, czy w końcu zacznie niszczyć też mnie. A ty zaczniesz niszczyć bariery, jak cię tutaj zrobię, czy sobie będziesz tylko chodzić? Wow! No mówiłam, że zaraz będzie niszczył mnie. Więc może najlepiej byłoby nie zużywać hakerów na te słuchawki, tylko jednak zająć się tym. Ja muszę usunąć wszystkie, czy tak w sumie już bym mogła iść? Nie, chyba jeszcze. Tam muszę iść w ogóle. Jeszcze weź, bo... Nie strzelaj do mnie! Ajdź. Brzydki. Ała, tu much niestety nie zadziała. Kurczę, nie chce mi się włazić w te dziury po to, żeby zebrać te pojedyncze chipy. Więc nie będę tego robić. Wow, nie, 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 nie. Czy muszek jeszcze tu może, czy tak już nie? To ojej, no ale jak to mocno ciągnęło tego mucha tam. Nie, no nie zegarki, no czemu zegarki? Au! Jeszcze, czajcie, jeszcze mnie dorwało. Ja tej fali nigdy chyba nie zrozumiem. Jak to jest, że w tej grze mi czas zawsze tak szybko leci? Jakby praktycznie nie zauważam, kiedy przelatują te minuty. Znaczy, to chyba dobrze świadczy o grze, ale niestety Niestety prawdopodobnie nie najlepiej się tę grę przez to ogląda. Wiecie, mi się podoba granie w nią, ale niekoniecznie oglądanie jest ciekawe, co jest troszkę smutne jednak, jakby nie patrzeć.
Pamiętaj, że możesz użyć nanohakera przeciwko odkurzaczom podpiętym pod system ochrony budynku. To się przyda.
Ciekawe, czy nam się też do czyszczenia dywanu.
Tego nie wiem. Chyba że za dywan uznamy blastera.
Ej! Powiedziałeś, że to zostanie między nami!
Przecież przeprosiłam.
Czy mi się dobrze pamięta, że ja mogę na nich jeździć? Tak! To było bardzo dziwne. No dobra, czy... Nie, no spacja, aha, dobra. Celuj, strzel. Jej! Pięknie. Nie wiem, jak się dostaniemy z powrotem, ale to już się będziemy martwić później. Znaczy, ja mam nadzieję, że chociaż części z was ten let's play z tego się podoba. Bo takie trochę smutne, jeśli nie. I uwierzcie mi, że wybranie, co nagrać, jest bardzo problematyczne niestety. Bo to już chyba też mówiłam wielokrotnie. Znowu story time. Ja bardzo potrzebuję specyficznych tytułów. Tak naprawdę. Jeśli chodzi o nagrywanie, ja muszę mieć tytuły, które nie są aż takie długie, bo nawet zobaczcie te świnki, które w sumie mają z 10 godzin chyba, bodajże, jakoś tak, to nagranie tego zajmuje strasznie dużo czasu, a jednak większość gier jest dłuższa i to naprawdę ciężkie potem do nagrania jest. Poczekajcie, bo ja przecież kartę muszę wziąć. <laughs> Zapomniałam o niej kompletnie. Jest naprawdę ciężko mi zawsze się zastanowić, co nagrać. I co będzie... Ja bym chciała tylko tą, wiecie, kartę tam wcisnąć, zanim ten odkurzacz mnie złapie, ale nie udało mi się, bo ją wypuściłam zamiast... Ach!
Chcę go na chwilkę... No chciałam go unieruchomić, no co za świństwo, co za odkurzacz. Dobra, unieruchomię go sobie nanohakerem. W sumie nie wiem, czy ja bym go nie mogła rozwalić tym? Czekajcie, jak to się rzucało tym. Tak. Chyba nie bardzo. Ja po prostu nie chcę, żeby on mi przeszkadzał. Pięknie. Zwłaszcza, że w ogóle ja ostatnimi czasy nawet sama dla siebie mało gram, więc to już w ogóle jeszcze jak to wejść nagrywanie czegokolwiek, to znowu będę mieć problem, jak przejdę tę grę, co nagrać kolejne. Ale może się coś znajdzie. Może akurat coś mi olśni.
Idę do centrum kontroli satelitarnej. Jak wam idzie?
Namierzam lokalizację Janszu.
Oczyszczam ci drogę ewakuacji, panie D. Czekam w pogotowiu, Darwin.
Świetnie. Czas zakończyć tę misję.
A nic z tego, Darwin. Za chwilę doświadczysz prawdziwej potęgi mojej nowej broni.
Janszu!
Filmik.
Widziałeś, co wyprawiają urządzenia Saberlink? To jakiś obłęd.
<laughs> Nie chciałbym być jutro udziałowcem Saberlink. Oni...
Czekaj, spójrz w górę. Co to jest? Meteor czy...
Jeff, chodź tu. W wiadomościach pokazują rzeczy spadające z nieba.
Na Ziemię sypie się tak zwany kosmiczny złom. Pokażemy Państwu amatorskie nagranie. O rany! Leci wprost na mnie! Uderzy we mnie! Zmywam się!
W sumie to było ciekawe. Gdzie jest jakiś najstarszy zapis? Tu.
Ten szaleniec Janszu nie żartował. Mamy poważny problem.
Ogólnie to... To już jest w ogóle nowa lokalizacja, prawda? Ja wiem, że nawet jeszcze nie ma pół godziny, ale Ja potem będę musiała ciąć w złym miejscu, więc mi się to nie podoba, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć odcinek trochę krótszy, ale w sumie był w miarę wypełniony treścią. Znaczy, taką w sumie jak chcę. Nie, dobra, nie będę już pierdzielić na końcu. Ja was, moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że będziecie czekać na kolejne i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć, cześć!